W starostwie powiatowym w Sandomierzu odbyło się dziś posiedzenie sztabu kryzysowego w związku z zagrożeniem koronawirusem. W kryzysowym spotkaniu udział wzięli wszyscy włodarze gmin, kierownicy jednostek organizacyjnych, przedstawiciele szpitala, służb epidemiologicznych, wojska, policji i straży pożarnej. Jak poinformował w trakcie sztabu starosta Marcin Piwnik, obecnie na terenie powiatu nadzorowi epidemiologicznemu poddanych jest 18 osób. Jak do dziś w regionie nie stwierdzono również żadnego przypadku zakażenia tego typu wirusem.
Omówiliśmy działania, jakie powinni podejmować wójtowie, burmistrzowie, przedstawiciele sanepidu oraz szpitala w dalszych naszych tutaj kolejnych dniach. Na dzień dzisiejszy mamy w powiecie sandomierskim 18 osób objętych nadzorem epidemiologicznym. Przebywają te osoby w domach.
Sytuacja związana z zagrożeniem zachorowań na koronawirusa jest w całym kraju bardzo dynamiczna. W większości środowisk możemy również zaobserwować coraz bardziej zwiększającą się panikę wśród społeczności, jak również samorządowców. Jednak, jak apeluje starosta sandomierski, najważniejsze jest zachowanie spokoju i profilaktyki.
Podstawą jest zachowanie zdrowego rozsądku w tych niełatwych dla nas wszystkich dniach, które są przed nami, aby też nie wywołać zbytniej paniki.
Jak poinformował dyrektor sandomierskiego sanepidu, obowiązkiem Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej jest objęcie specjalnym nadzorem osób z objawami zakażenia koronawirusem, jak również osób znajdujących się w grupie potencjalnego ryzyka.
Na dzień dzisiejszy w powiecie sandomierskim nie ma osób, które są chore lub podejrzane o zakażenie. W tej chwili prowadzimy wyłącznie nadzór epidemiologiczny nad osobami, które zgłosiły się do powiatowej stacji po powrocie z zagranicy. Nie wykazują one objawów, jednakże dla bezpieczeństwa przez 14 dni będą z nami w kontakcie telefonicznym.
Zgodnie z zapewnieniami inspektora Dariusza Chmielowca, jednostka Powiatowej Komendy Policji w Sandomierzu również jest przygotowana do podjęcia stosownych działań w związku z obecnym zagrożeniem.
Policja, podobnie jak każda instytucja, przygotowuje się na to nadchodzące zagrożenie, już istniejące zagrożenie, przede wszystkim od zapoznania nas wszystkich policjantów ze stosownymi procedurami w tym zakresie. To oczywiście specyfika instytucji, którą kieruję, powoduje to, że nie można jej ani zamknąć, ani w żaden sposób ograniczyć. No może w zakresie kontaktów takich, które nie wymagają policyjnych interwencji, ale wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że my w ciągu doby wykonujemy kilkadziesiąt interwencji, na te interwencje musimy być przygotowani, jesteśmy przygotowani. Osobną kwestią pozostaje temat kontroli czy nadzoru sprawowanego nad osobami, wobec których zostały orzeczone stosownymi decyzjami obowiązki w zakresie w zakresie pobytu w domu i kwarantanny.
Sandomierski Szpital Specjalistyczny również podjął dosyć drastyczne ograniczenia w swojej leczniczej działalności. Jak poinformował dr Marek Kos, dyrektor placówki, planowane zabiegi zostaną odwołane. Ograniczona zostanie również praca poszczególnych poradni specjalistycznych. Przed szpitalem natomiast pojawi się specjalny namiot.
No najważniejsze to utrzymanie ograniczenia odwiedzin, żeby po prostu pacjenci i personel nie był narażony na kontakt z osobami z zewnątrz. Kolejny temat to namiot postawiony pod szpitalem, w którym będzie pewnego rodzaju druga izba przyjęć dla pacjentów, którzy są zagrożeni infekcją. Musimy ich wyizolować z tych osób, które takiego zagrożenia nie przedstawiają. Kolejny temat to sprawa związana z zamknięciem poradni specjalistycznych, no bo nie czarujmy się, tutaj ruch pacjentów jest bardzo duży, jest to nie kilkadziesiąt, wręcz kilkaset osób dziennie i pewne porady planowe możemy przełożyć. Będzie też i część porad, która jest poradami pilnymi, które wykonamy. Tutaj głównie chodzi o porady specjalistyczne poszpitalne, czy też jakieś pourazowe. Także są to takie może główne punkty, ale z mojego punktu widzenia, z punktu widzenia epidemiologicznego, są one niezbędne i one są wprowadzane w po kolei każdym okolicznym szpitalu.
Obecni na spotkaniu sztabu kryzysowego samorządowcy również podzielili się swoimi sugestiami na temat prowadzenia działań zmierzających ku zapobieganiu rozpowszechniania się wirusa. Burmistrz Koprzywnicy Aleksandra Klubińska zwróciła uwagę na funkcjonowanie targowisk miejskich, których działalność w dobie koronawirusa powinna być zawieszona lub ograniczona.
To jest temat bardzo ważny, ponieważ te targowiska skupiają ogromną liczbę ludzi. Ludzie dokonują tam zakupów, przede wszystkim zakupów spożywczych, mięsa, ale nie uzyskaliśmy takiej jednoznacznej odpowiedzi, czy mamy zamykać, czy nie. Dzisiaj wiemy, że będzie to indywidualna decyzja burmistrza, włodarza gminy, czy te bazary mają funkcjonować, czy nie.
Z uwagi na brak w hurtowniach specjalistycznych środków dezynfekcyjnych, burmistrz sugerowała również, aby pojawiła się możliwość zakupu alkoholu wysokoprocentowego przez gminę.
Wykonaliśmy kilkanaście telefonów z urzędu do różnych hurtowni i nie ma możliwości zakupu środków dezynfekujących. Wiemy, że alkohol ten wysokoprocentowy, powyżej 60%, pełni tą funkcję tego środka dezynfekującego. I gdybyśmy mieli zgodę Regionalnej Izby Obrachunkowej, moglibyśmy dokonywać zakupu tego alkoholu na urzędy i w rozprowadzeniu go z wodą spełniałby swoją funkcję.
Krzysztof Tworek, wójt gminy Obrazów, zaproponował natomiast wdrożenie możliwości kontaktu elektronicznego. Sugerował również wprowadzenie zmian w organizacji spotkań sztabu. Jak powiedział, trzeba rozważyć takie spotkania w formie wideokonferencji.
Widać, że wszystkie gminy bardzo poważnie traktują sprawę koronawirusa, bo my chcemy podjąć konkretne działania. Niestety z uwagi na to, że Tak naprawdę nie możemy nic, możemy tłumaczyć tylko ludziom, że mają myć ręce, że jeśli są jakiekolwiek objawy, pozostać w domu, to nie wiemy nadal nic. Nie mamy dostępu do środków w tej chwili, komu się udało, zresztą dlatego znikają z marketów, supermarketów mydełka, środki odkażające, każdy działa na własną rękę. Dzisiaj nie da się kupić. Te środki zdrożały nawet dziesięciokrotnie niektóre.
Wójt Wilczyc Robert Paluch zwrócił uwagę natomiast na luki informacyjne pomiędzy samorządami i sanepidem na temat osób zgłaszających się do takich jednostek z niepokojącymi objawami.
Wiemy o osobach, które wracają z zagranicy i nie mamy takiej informacji potwierdzonej ze strony sanepidu, czy te osoby się zgłosiły do sanepidu, bo tak słyszeliśmy dzisiaj, ta osoba ma się sama zgłosić. I tu no w jakiś sposób widzę lukę w tym całym systemie.
Chociaż do tej pory nie stwierdzono w powiecie żadnego przypadku zakażenia, to w całej Polsce obecnie jest 51 osób zakażonych koronawirusem, który zbiera swoje żniwo na całym świecie. Dziś w Poznaniu zmarła pierwsza ofiara tego wirusa w Polsce.